Fani serialu Na Sygnale w rozpaczy. Ogłosili to w Wielkanoc. Lawina komentarzy. Przykre wieści w świąteczny poranek. Fani Na Sygnale wstrzymali oddech po tym, co ogłoszono w Wielkanoc. Nie kryją żalu. O co chodzi? Na Sygnale nowym ulubionym serialem widzów T V P. Na Sygnale wciąga widzów bez reszty w dynamiczny świat ratowników medycznych. Każdy odcinek to dawka adrenaliny, ukazująca dramatyczne akcje i nieprzewidywalne wyzwania, z jakimi mierzą się bohaterowie. Ich codzienna walka o ludzkie życie, pełna poświęcenia i emocji, sprawia, że trudno oderwać się od ekranu. Serial z odcinka na odcinek buduje napięcie, nie tylko poprzez medyczne przypadki, ale także rozwijając osobiste historie postaci. Widzowie z ciekawością śledzą ich relacje, problemy i radości, co sprawia, że ekipa ratownicza staje się bliska i autentyczna. Na Sygnale to nie tylko akcja, ale przede wszystkim opowieść o ludziach i ich niezwykłej pracy. Ulubieni bohaterowie odchodzą z seriali. Śmierć ulubionych postaci w polskich serialach często budzi silne emocje i pozostaje w pamięci widzów na długo po emisji odcinka. Przykładem może być tragiczna śmierć Hanki Mostowiak w M jak Miłość. Scena z kartonami stała się wręcz kultowa, choć sama sytuacja wywołała burzliwą reakcję fanów. Innym przejmującym momentem była śmierć Ryśka Lubicza z Klanu. Dla wielu widzów jego odejście oznaczało koniec pewnej epoki w historii polskiej telenoweli. W podobnie emocjonalnym tonie zapisała się śmierć Michała z serialu Na dobre i na złe, który zginął w dramatycznych okolicznościach, ratując innych. Równie poruszające było odejście Pawła z Barw Szczęścia. Jego śmierć zaskoczyła widzów i pozostawiła po sobie trudną do wypełnienia lukę w fabule. Teraz do pocztu takich seriali dołącza Na Sygnale. Na Sygnale odchodzi ulubiony bohater widzów. Wielkanoc przyniosła gorzką nowinę dla miłośników popularnego serialu Na Sygnale. Telewizja Polska, za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych, poinformowała o dramatycznym zwrocie akcji, który wstrząsnął widzami.
Ukochana postać Jakuba Szczęsnego, w którą wcielał się aktor Wojciech Zygmunt, poświęciła swoje życie, ratując dziecko przed śmiertelnym niebezpieczeństwem zaczadzenia. Ta tragiczna decyzja scenarzystów wywołała prawdziwą burzę emocji wśród fanów serialu. Pod postem stacji lawinowo zaczęły pojawiać się pełne żalu i niezrozumienia komentarze. Widzowie masowo wyrażają swój smutek i rozczarowanie takim obrotem spraw, nie mogąc pogodzić się z utratą lubianego bohatera. Obawiam się, że dla wielu to będzie pożegnanie z serialem. Wiem, że to tylko serial, ale kurde. Uśmiercać jedna z głównych postaci, bo sobie tak wymyślili? Zaczynam podejrzewać, że tam pracują ci sami ludzie, co przy M jak Miłość odpowiedzialni za rozwód Izy i Marcina, albo teraz rozpad małżeństwa Kasi i Jakuba. Twórcy serialu zabrali nam wspaniałą postać, która dostarczała nam wiele radości i śmiechu. Nie wiem, jak można było uśmiercić Kubę, można było naprawdę rozwinąć wątek z nim, czyli na przykład z Basia lub nawet z tą głupią Elą. Oglądałam ten odcinek i żadna postać z tego serialu, która umarła, Lidka, Renata, Kędzior, nie miała takiego pogrzebu i wątku związanego ze śmiercią. To takie moje spostrzeżenie, a osobiście żal mi, że Kuby już nie będzie. Odkąd Kuby nie ma, to nawet starych odcinków nie chce się oglądać. Co sądzicie? Oglądacie Na Sygnale? Zgadzacie się z decyzją produkcji?